Zadanie trzecie. Utwórz animację z kręcącym się wiatrakiem. Przykład: ruszająca się małpka lub rosnący grzybek. Ustaw animację tak, aby wykonywała się w nieskończoność. Wiatrak znajdziesz w zakładce numer 8. Tutaj dla przypomnienia możecie sobie sprawdzić w podręczniku, w jaki sposób wykonywaliśmy właśnie animację z ruszającą się małpką albo rosnącym się grzybkiem. To jest dokładnie identyczna animacja, z tą różnicą, że zamiast grzybka i małpki znajdują się tam elementy wiatraku. Najpierw ustawię prędkość Baltiego na 1, czyli na najwolniejszą, tak żeby ten efekt nie działał zbyt szybko. Następnie ukryję postać naszego czarodzieja, tak żeby go nie było widać, tylko było widać efekt samego ruszającego się wiatraka. Oraz wyłączę efekt dymku, który powstaje podczas budowania przedmiotów. Następnie znajdę wiatraki w zakładce 8. Można ich dodać oczywiście bardzo dużo, ale byłoby to czasochłonne. Nam wystarczy tutaj pierwsze 6 wiatraczków. Wstawię je tutaj. Celowo pominąłem część polecenia, żeby pokazać Wam właśnie różnicę, czego tu brakuje. Ja wstawię te pierwsze 6 wiatraczków. Oj, nie ten przycisk. Jak tak się kliknie, to sobie przechodzimy tutaj z powrotem do tego programu i weźmiemy ten wiatraczek. No i dam jeszcze czekanie na samym końcu na kliknięcie i zobaczmy, co się dzieje. Wiatraczek poruszył się, ale tylko raz, bo nie daliśmy polecenia powtarzania poleceń. Dam polecenie na przykład 5 razy. Otwieram nawias tutaj za piątką i zamykam. Sprawdzę. Wiatraczek poruszy się 5 razy, ale w poleceniu mieliśmy właśnie, żeby kręcił się nieskończoność, dlatego tą piąteczkę zastąpię sobie znakiem nieskończoności, czyli tą odwróconą siódemką. No i teraz ten wiatraczek będzie działał cały czas, dopóki nie zamkniemy programu.